Dobra, już powinno być elegancko. Już najpewniej mnie słychać. Yy, co tu dużo gadać. Yy, moja żona miała mi kupić tę kartę. I kupiła mi tę kartę, ale okazało się, że na niej nie jest dziesięć złotych, tylko dwadzieścia złotych. No i generalnie tutaj w poprzednim odcinku specjalnym zapowiedziałem, że dwadzieścia złotych to będzie na dwieście subów. Już nie będę robił afery z tego i nie będę ciągnął tego do dwustu subów, jakbym nie wiadomo jak chciał kupić te suby czy coś. Wręcz przeciwnie. Ale zmieniam zasady gry. Mianowicie daję jeszcze, siema, daję jeszcze dwadzieścia cztery godziny do jutra, do godziny czternastej, ale w losowaniu będą brały udział tylko osoby, które mnie subują i zalajkują, y, ten odcinek, który teraz jest. Dlaczego? Ano dlatego, że do tej pory dziesięć złotych, jak myślałem, że to będzie karta Google'a za dziesięć złotych, to dziesięć złotych chcąc nie chcąc to w ogóle żaden pieniądz. No, nie będę się oszukiwał, ale siema Szczepan, ale dycha, no to jeszcze spoko, można dać ją komukolwiek. Ale już dwie dychy, które się okazało, że są na karcie i to jest najmniejszy nominał, jaki da się kupić, to już nie dam tak po prostu komukolwiek, tylko poproszę o, o sub i lajka do, do tego filmiku, który teraz nagrywamy. I tylko te osoby będą brały w losowaniu udział jutro o godzinie czternastej. <clears throat> Dlaczego tak robię, to już mówiłem. No nie chciałbym dać komuś... E, tak, e, by the way, jeżeli chodzi o suby, to na YouTubie jest taka opcja, że się po prostu, że się nie da, że się nie da, że jak się subuje, to można zrobić tak, żeby ktoś nie widział, że się subuje. I jak ja nie będę widział suba od kogoś, no to wie, no to nie mam prawa myśleć, że ten ktoś mnie subuje. Dlatego na tę chwilę, na te dwadzieścia cztery godziny musicie wejść sobie w swoje ustawienia na YouTubie i zmienić, żeby były widoczne suby. I tylko takie osoby, które ja będę widział, że mnie subują i które będą miały lajka, choćby to były trzy osoby, to jutro o godzinie czternastej losują kartę. Ewentualnie ludzie, których już znam długo i wiem, że subują mój kanał, to jeszcze jako tako mogę się zgodzić na to, żeby sobie tego nie przestawiały. Na przykład Szczepan, na przykład nowe nabytki, e, Igorowy, czy Laufer, czy parę osób, które wiem, że na pewno mają suba, no bo są, gdy się pojawi, e, gdy się ten wyświetli, gdy nagrywam filmiki, to praktycznie zawsze są. To te osoby nie muszą tego zmieniać, bo i tak je wrzucę do losowania. Ale nowe osoby, których ja nie znam i które nie wchodzą na, które nie wchodzą na mój kanał, nie odzywają się w ogóle na filmikach, nie piszą komentarzy, to na pewno nie będzie, to na pewno nie ma takiej opcji, żeby bez suba i bez przestawienia na YouTubie brały udział w losowaniu. A przypominam, nie jest to dziesięć złotych, tylko jest to dwadzieścia złotych w karcie Google, bo taka jest Taki jest najmniejszy nominał na karcie. Także dajemy sobie jeszcze dwadzieścia cztery godziny do jutra do godziny czternastej i losujemy tylko z tych ludzi, którzy dali suba, dali lajka lub aktywnie uczestniczą na moim koncie. Dzięki za, za, za ten, za atencję i do zobaczyska jutro o czternastej. A na pewno za chwilę zrobimy jakiś live'ik z którejś gry, jeszcze nie wiem z jakiej, bo dopiero wszedłem do domu. Się okazało, że wszędzie korki. Nara Szczepan i zapraszam wszystkich za chwilę na live'a. Pozdro pięćset pięćdziesiąt pięć, nara do jutra.